Wiecie, jak się sabotuje zdrową, szczęśliwą relację? Porównałabym to do pracy. Więc byliście w takiej ciężkiej pracy, bardzo się staraliście, robiliście co tylko mogliście i osoba, z którą współpracowaliście, zawsze była niezadowolona. Zawsze, zawsze, zawsze. Czy ten szef, czy szefowa zawsze byli niezadowoleni. Czyli to jest wasza taka trudna relacja, z której wyszliście. I prawdopodobnie trudne dzieciństwo, umówmy się, to się powtarza, to jest schemat. I teraz wchodzicie w zdrową, szczęśliwą relację. I wygląda to tak, że ten szef, szefowa czy osoba, z którą współpracujecie, przychodzi i mówi, że mm, chce, żebyście z nimi współpracowali i tylko wy. I w ogóle nie bierze innych kandydatów pod uwagę, bo wy jesteście po prostu najlepsi. I yy, potrzebne Wam w tej pracy jest na przykład laptop, samochód, telefon, proszę bardzo, macie. No i ponieważ jeszcze nie umiecie tego wszystkiego, to ta osoba Wam pomoże. To umówmy się, że będziemy się spotykać tak i tak i wtedy będę dzwonić i wtedy będę z Tobą rozmawiać. Jeżeli będzie jakiś problem, to mi pomóż, to mi powiedz, ja Ci pomogę. I tak wygląda zdrowa relacja, że ktoś przychodzi i chce pomagać, przychodzi, chce się spotykać, przychodzi i chce e, być w Waszym życiu, a Wy mówicie, nie, ja, ja umiem sama albo sam i nie, to, to w ogóle mi nie pasuje, bo tutaj jest bardzo spokojnie. No ale jak to? To, to tak po prostu będzie wyglądać, że, że my się tak dogadujemy i idziemy razem i, i tak będzie codziennie? No to coś tu jest nie tak, tu jest coś podejrzanego i zaczynacie myśleć, co tu jest podejrzanego, co tu jest podejrzanego, to na pewno, na pewno są jakieś ukryte inne rzeczy, no a ta osoba mówi, no nie, no nie, po prostu ja chcę tylko z tobą pracować i jeszcze dostajesz podwyżkę, żeby, czyli takie prezenty, tak, wyjazdy, bo czy tam obiad wam ktoś ugotuje, bo ja chcę, żebyś się tu czuła, czuł szczęśliwy. A wy mówicie, mm, to mi kompletnie nie pasuje. Nie, tak, tak, tak się nie da. E, tak się nie da, ja muszę mieć stres, muszę mieć ciągle góry i doły, to na pewno jest coś nie tak, jest jakiś haczyk. To jest właśnie sabotowanie zdrowej relacji. Kiedy jest zwyczajnie, kiedy jest ok, to Wam się to wydaje niezwykłe. To ma oczywiście związek z Waszym dzieciństwem i z poprzednimi relacjami. I ja pomagam to zmienić. Zmienić te schematy, przepracowywać te przyzwyczajenia i te takie przemyślenia, które macie w głowie. Rozumiecie? Bardzo często to jest powiązane ze stylem lękowym. Ja byłam tak, tak samo w takim stylu, czyli trzeba się bardziej starać, więcej dawać. Dlatego napisałam takiego e-booka, jak wyjść z tego stylu lękowego. szesnaście kroków do poczucia własnej wartości. Aby kochać, być kochanym. A nie tylko, żeby kochać. Bo to jest relacja obustronna. Z obu stron jest miłość, z obu stron jest wsparcie, z obu stron jest przyjaźń. Obustronna.
No ale teraz wyobraźcie sobie, że ten szef, szefowa, współpracownik ciągle słyszy nie. Wracając do tematu, nie, nie. To mi się nie podoba, tamto mi się nie podoba, tak nie chcę, tak nie chcę. I w końcu ta osoba myśli sobie, nie no, chyba źle wybrałam, czy wybrałam. Mm. A może warto już jednak poszukać kogoś innego, bo ta osoba nie chce ze mną współpracować na spokojnie. Tu wchodzą jakieś dramaty, tu wchodzą jakieś niepewności, tu wchodzi jakaś krytyka. To nie, to, to ja się jednak wycofam, poszukam kogoś innego. Hmm? A to nie o to chodzi. Jesteście warci. Jesteście warci dobrej miłości. Jesteście warci szczęścia, jesteście warci spokoju. I na początek potrzeba zaufać. Po prostu zaufać.